Pół wieku temu Katowice nie wychowywały astronautów. Produkowały rzesze hutników i górników przodowych. W Polsce nie było jednak drugiego miasta o tak pozaziemskich horyzontach.
Jako architekt yy, troszkę inaczej patrzyłem na budynki. Co ciekawe, na spodek ciągle patrzyłem tak samo, jak na totalny odjazd. On ciągle dla mnie był mistrzostwem świata, ciągle był taki tajemniczy, trudny do zrobienia, realizacyjnie kosmiczny.
Architekt to patrzał, że to jest piękne, ale teraz taki, który miałby to wybudować, no to jak, te, jak to zakotwiczyć, jak to zrobić taką potężną y, przestrzeń niepodpieraną.
Dlaczego akurat Katowice? Czemu nie Warszawa? Zabawne, że inwestycje z czasów Gwiezdnych Wojen w Katowicach w pewnym sensie odpowiadały wyobrażeniom ludzkości o zasiedlaniu i ujarzmianiu obcych, niegościnnych planet. Przecież tak planetarium, jak i spodek powstawały w krajobrazie iście księżycowym, na poprzemysłowych nieużytkach, na szkodach górniczych i dymiącej ziemi.
Five, four, three, two, one, zero. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. thirty-two minutes past the hour.
Wydawało się, że Mars spokojnie do dwutysięcznego roku powinien zostać zawojowany.
Nie zamieszkaliśmy na Księżycu, nie zdobyliśmy Marsa, ale gdy świat tracił w tej dziedzinie złudzenia, Katowice wciąż były myślami tam, gdzie kiedyś sięgał wzrok Gagarina. Pamiętajmy też, że lata sześćdziesiąte dzięki wierze w sprawczą moc nauki, w galopujący rozwój techniki, były epoką wielkich ideałów, wbrew pozorom podobnych na wschodzie i na zachodzie. Nie tylko Trybuna Robotnicza pisała, że ludzie wkrótce opanują i podporządkują sobie kosmos. Przecież takie same wizje snuł przed wolnymi Amerykanami prezydent Kennedy. I właśnie ta wyobraźnia kiełkowała w poszukujących swojej tożsamości Katowicach.